Witam wszystkich na moim kanale. Dziś podzielę się z Wami przepisem na szybkie bananowe pankejki, idealne na śniadanie. Nie zapomnijcie podpisać się na mój kanał ZajkaFit w Kuchni. Potrzebujemy jajko, banana, 150 g mąki, 220 ml mleka, proszek do pieczenia 1,5 łyżeczki i olej 2 łyżki. Do miski rozbijamy jajko i dodajemy banana. Blendujemy wszystko do uzyskania jednolitej masy. Dodajemy mleko, cały czas mieszając. Proszek do pieczenia dodajemy do mąki, a mąkę stopniowo przesypujemy do naszej masy. Mieszamy do czasu, aż ciasto będzie gładkie. Dolewamy olej i jeszcze raz wszystko mieszamy. Rozgrzewamy patelnię i za pomocą dużej łyżki formujemy nasze pankejki. Smażymy po minucie z każdej strony. Dzięki bananom placuszki są wilgotne, miękkie i oczywiście rewelacyjnie smakują. Zobaczcie sami. Podpiszcie się na mój kanał, postawcie like i napiszcie komentarz. Naciśnijcie na dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi nowymi przepisami. Pa, pa!